Komentarz walutowy, Rafał Lasota, w studiu Bartosz Boniecki z Alchemii Inwestowania. Witam serdecznie, dzień dobry. Panie Bartoszu, dzisiejsze dane makro to dane makro, ale my wszyscy czekamy na to, co będzie po zamknięciu rynków, czyli na informacje dotyczące stres testów bankowych. 91 banków będzie poddanych temu stresowi. No, jak tutaj patrzę na to, z jakich krajów te banki będą, no to cóż, Belgia 2 banki, Dania 4, Niemcy 13, Finlandia 1 i tak dalej, i tak dalej. Polska też jeden bank. No najbardziej wystawiają się Hiszpanie, 25 banków, no oni są przodownikami.
No po pierwsze stres test mają pokazać to, czy są banki zdrowe. Akurat w Hiszpanii szczególnie to cenne teraz pytanie na czasie, ale to jest bardziej narzędzie polityczne, które pokazuje, ile trzeba jeszcze włożyć pieniędzy w sektor bankowy. Gdy się postraszy trochę teraz rząd Hiszpanii, że banki tamtejsze mogą mieć kłopoty, po prostu włożą więcej pieniędzy, więcej gwarancji w te banki.
No tak, to dlaczego Irlandczycy nie straszą, bo tylko wystawili 3 banki, Grecy no trochę więcej, 6 i na tym tutaj kończymy. To jest z tymi krajami, które mają tak duże problemy.
Znaczy generalnie Grecja jest, no właśnie trochę tak, ale generalnie Grecja to jest coś zupełnie innego niż Irlandia i Portugalia.
O Hiszpanie chcą nas straszyć?
Grecy są rzeczywiście takimi euroutracjuszami, z kolei jednak, delikatnie mówiąc, z kolei Portugalia i właśnie Irlandia to jest zupełnie inny scenariusz. Tam akurat nie grozi im drugi bailout, przynajmniej dopóki nie będzie większej paniki na rynkach. Natomiast właśnie wracając do Hiszpanii, tam jest, warto powiedzieć, tam jest zdrowy sektor finansów publicznych, przynajmniej na szczeblu rządowym, ponieważ rzeczywiście lokalnie Castilla-La Mancha po raz już drugi region okazał się być trochę bardziej zadłużony niż się wydawało, to dokładnie dwa razy bardziej, ale globalnie cała Hiszpania jest zdrowa, jeżeli chodzi o finanse publiczne.
Tak.
PKB realnie rośnie, więc jest na razie sytuacja w porządku.
No dobrze, zaraz powiemy, co dalej, jeżeli chodzi o stres testy, dlatego że austriacki dziennik Der Standard napisał, że tak na dobrą sprawę stres testy to już zużyty scenariusz, one nie pokazują niczego. Za chwilę wracamy do rozmowy, a już przy tablicy wyników giełdowych Piotr Pietrzak.
A ostatnia sesja tego tygodnia zapowiada się bardzo spokojnie i dokładnie też tak jest. WIG20 traci, ale jest to bardzo słaby, wręcz kosmetyczny można powiedzieć spadek, ale o szczegółach już za chwilę.
WIG20 jest pod kreską, ale spadek jest bardzo słaby. W tym momencie indeks traci zaledwie 0,04%, będąc na poziomie 2741 punktów. Jeśli chodzi o spółki, to tracą m.in. PZU. Kurs jest przeceniany o 0,75%, obroty 1/3 miliona złotych. PKN Orlen teoretycznie miał tracić 0,2% i dokładnie tyle w tym momencie traci. Obroty zbliżają się do wartości 1 miliona złotych. Jeśli chodzi o spółkę JSW, to od października będą przydzielane akcje pracownicze. W tym momencie JSW zniżkuje o 0,4%, obroty 1/3 miliona złotych. KGHM Polska Miedź przed momentem był w kolorze zielonym, teraz traci, jednak spadek jest bardzo skromny, o zaledwie 0,05%, obroty ponad 2,5 miliona złotych. Na plusie jest m.in. bank PKO BP. W tym momencie kurs rośnie o 0,2%. Telekomunikacja Polska idzie w górę nieco tylko mocniej o 0,3%, obroty 250 tysięcy złotych, za jeden walor płacimy 16 złotych i 69 groszy. WIG20 w tym momencie jest przeceniany o 0,08%. Spadek jak na razie jest bardzo skromny. Czekamy na rozwój wypadków, no oczywiście na innych zagranicznych rynkach. Ja na więcej informacji zapraszam jak zawsze o godzinie 10, a już teraz powracamy do komentarza walutowego.
A my powracamy do rozmowy. Bartosz Boniecki z Alchemii Inwestowania moim Państwa gościem jest. No właśnie, Panie Bartoszu, czy tak na dobrą sprawę te stres testy to rzeczywiście są tak bardzo stresujące, czy po prostu patrzymy na pewne wyniki, które no, muszą zostać podane? W ramach stres testów nikt nie bierze pod uwagę chociażby plajty takiego kraju jak Grecja, więc to jest kolejna rzecz. A Austriacy napisali jeszcze jedną sprawę, że fajnie by było poznać wyniki stres testów, ale podstawą jest gospodarka. Jeżeli ona wróci do poziomu produkcyjnego, to nikt na te stres testy nie będzie patrzył.
Dokładnie tak, to pokazuje zdrowie banków, jeżeli gospodarka nie ma czarnych łabędzi, a więc wydarzeń spoza rozkładu prawdopodobieństwa, czyli jeżeli nie ma właśnie bankructw nieprzewidzianych, ale jednak uważam, że może to pokazywać fajnie siłę banków albo ich słabość w takim normalnym właśnie współgraniu wraz z gospodarką, więc jeżeli ona jest zdrowa, tak jak właśnie pisali Austriacy, to oczywiście banki też są, no, nie są siłą wiodącą, tak, w tym momencie, na którą trzeba szczególnie uwagę zwracać.
No właśnie, ale z drugiej strony musimy też pamiętać, że kryzys sektora bankowego zapoczątkował generalnie kryzys na świecie. Ale zobaczymy, co będzie.
Trochę wężej, to bardziej były poszczególne instrumenty.
No tak, ale generalnie wyszły one z banków, tak? Natomiast w takim układzie zostawiamy te stres testy, czekamy na ich wyniki. Jeżeli chodzi o dane makro, o 11 strefa euro, bilans handlu zagranicznego, potem Polska saldo rachunku bieżącego i ze Stanów Zjednoczonych o 14:30 już mamy trochę tak, indeks, inflacja, wykorzystanie mocy produkcyjnych, produkcja przemysłowa, indeks Uniwersytetu Michigana.
Inflacja. Czy generalnie wszystko w normie?
Zarówno dane przed tym południem będą nieistotne dla rynków, szczególnie dla złotego.
Panie Bartoszu, wszystko w normie, czyli jest źle czy dobrze, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone?
Jeżeli jesteśmy w stanie, to jest status quo w tym momencie, a więc jesteśmy w takim zawieszeniu. Czekamy na to, aż Włochy się ostatecznie odetną od całej reszty właśnie krajów, które są szczególnie zadłużone, takie właśnie Grecja. Jeżeli się już w końcu odetną, postawią taką zdecydowaną granicę, a więc będzie pakiet cięć, już teraz był uchwalony. Jeżeli Tremonti będzie dalej ministrem finansów, a więc były księgowy Berlusconiego, jeżeli Hiszpania pokaże, że La Mancha była tylko wyjątkiem i generalnie dług nie jest taki, jakby się mogło wydawać, będzie dobrze.
Wszystko jeżeli, panie Bartoszu, ale z drugiej strony, jeżeli popatrzymy na to, co się wczoraj stało z dziesięcioletnimi obligacjami włoskimi, no to nic fajnego to nie jest. Wysoki poziom, co prawda, no 6 punktów nie przekroczone, ale.
Jeżeli chodzi o... Dopóki nie ma 8%, to jest taka granica wytrzymałościowa dla budżetu. Natomiast zdecydowanie Włosi muszą dalej pokazywać to, że mają determinację ku temu, żeby te właśnie cięcia dalej wprowadzać, żeby gospodarkę uzdrowić z tego, w czym aktualnie tkwi, czyli w takiej stagflacji troszeczkę, w takiej stagnacji, jeżeli chodzi o wzrost gospodarczy.
No dobrze, to jeszcze spojrzymy sobie teraz na notowania walutowe w ramach komentarza walutowego. Popatrzymy, jak zachowują się waluty. No, wszystkie w stosunku do złotego rosną.
Tak, aczkolwiek nie są takie to wyniki maksymalne. Frank był już na poziomie 3,51, więc to jest lekki spadek. Akurat frank to jest zupełnie oddzielna sprawa, jeżeli chodzi o... Najpierw może przejdźmy do euro. Euro jest w tym momencie w takim trendzie bocznym. Ono raczej będzie się wobec złotego osłabiało, natomiast chwilowo jest to skok taki, powiedzmy, tymczasowy.
Jeżeli chodzi o dolara, czy on będzie umacniał się wobec złotówki?
No tak, oczywiście to jest pytanie fajne o tyle, że już się skończyło QE. Natomiast jak na razie jest daleko do ciasnej polityki monetarnej, więc absolutnie tego nie uważam, dolar będzie słaby. Natomiast frank do poziomu 3,70, czemu nie? Uważam, że to jest poziom bardzo aktualny. Dopóki USA nie uchwali budżetu, dopóki nie skończy się ta farsa związana z politykami.
No tak, republikanie tak z demokratami ciągle nie mogą dojść do porozumienia. Pan prezydent ma dosyć poważny zgrzyt.
To jest bardziej takie ugrywanie przed kolejnymi właśnie wyborami. No, dopóki nie będzie tego 22 lipca, a więc ten czas jeszcze przed datą ostateczną, czyli taki czas, kiedy jeszcze Obama daje im właśnie tą chwilę na refleksję, to myślę, że jak na razie tego ryzyka nie ma, tak? Ale frank będzie podlegał takiej zmienności, natomiast w dłuższym okresie 3,70.
I na tym zakończymy. Pan Bartosz Boniecki z Alchemii Inwestowania był moim Państwa gościem. Dziękuję.
Dziękuję.